Jaka była komenda na zobaczenie, ile cię już obserwuję? Wykrzyknik follower? On troluje, widać to w jego oczach. No, biorąc po, pod uwagę, że mi łzy do oczu napływają, to faktycznie widać. To są łzy ze śmiechu.
Twoja dusza będzie moja!
Trollo łzy, o!
Zapewni nam zwycięstwo.
Um, załóżmy, że to nie jest Zolok. To, to i to out. To można zostawić? Nie, wyrzucimy. Jak widzisz metę po nerfach, wiem, że jeszcze się nie ustabilizowała, ale według mnie mocno się zmieni. No, ja też myślę, że doczekamy się dużej ilości zmian. sześć lat jestem już z tobą. dwa tysiące piętnasty, kurde. Dobre czasy. To sześć lat temu były jakoś gobliny albo były, nie? Eee, gobliny... Okay. Gobliny? A nie wiem, kiedy były gobliny. Pracowałem trochę w Biedrze i klientka się mnie pyta, czy są lody ekipy, nie było w tym nic dziwnego. Tylko potem powiedziała, że specjalnie przyjechała do tej Biedronki osiemdziesiąt sto kilometrów. Co? Nie roztopiły jej się te lody po drodze? Czy nie roztopiłyby się jej te lody po drodze? Jak streamowałeś do co miałeś jeszcze włosy i parę kilo mniej? To ja wiem. No, no chyba. Chociaż... Nie, nie miałem. Okej, jak zaczynałem, jak był ten dostał faktycznie. Byłem chudy jak patyk. Templariusz Yuki to stream. Nawet donatowałem po to. E, no to akurat źle wspominam, tak z perspektywy czasu to nie wiem do końca, dlaczego ja to puszczałem. Znaczy wiem, dlaczego to puszczałem. Because of money, money, money. Ale tak sobie teraz myślę, to ja pierdolę, ale kurwa blamasz. Dobra, zagramy tego, żeby nie skipować. Przypomniało mi się, jak kilka lat temu moja dziewczyna, moją dziewczynę wkurzał twój głos i w opór się denerwowała, kiedy cię oglądałem. Na szczęście już nie jesteśmy razem. A widzisz, a my dalej jesteśmy razem. To jest prawdziwa true love. Bo nie lepsze było. No nie wiem, może i... Miłość na całe życie. Jednak Gobliny dwa czternaście, B R M dwa piętnaście. O kurde. Dobre czasy.
No nie, no rzucę to, bo tak.
Gotowe.
Not bad, not bad. Dobra jednostka. Jak sprawdzać ten deck? Bardzo dobrze. Może takich wiernych widzów nie może skończyć streamować. Cóż. Cóż, mój drogi. Chyba jednak mogę. Mm, sprawdźmy. Gehun. Będzie na następną turę, to na to niech będzie taki ziomeczek. Trochę mało koruptów wchodzi. Ten deck będzie na YouTube'a? Pewnie będzie. Pewnie coś tam będzie. Tu, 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 tu. Proszę bardzo. Skoro streamowanie ci już nie daje kasy, to robisz to z przyzwyczajenia, czy ku uciesze stałych widzów?
Czy słyszysz?
Nie wiem, po prostu to robię.
Rozpoznaję duszę.
Nie za specjalnie doszukuję się w tym. Znaczy nie, no coś mi tam daje, nie? Nie jest to jakiś majątek, ale z parę tysięcy zarabiam na streamowaniu. Nawet nie wiem ile. Ale jakby zsumować obydwa YouTube, stream, deale z pięć tysięcy. Um, więc to nie jest tak, że ja nic za tym nie zarabiam. Nie zarabiam niczego znaczącego. Ale jakieś tam hajsiwo wpada. Dlaczego to robię? To nie wiem. Bo tak wypada. Dużo osób po nerfach gra Control Warriorem. No i trochę też magiem i, i Warlockiem. Jeszcze trochę druidem. Już prawie sześć lat z tobą. Serduszko. Pamiętam, jak robiłeś pojedynek z Nexusem, a ty grałeś jego dekami, a on twoimi udowodnił, że jednak skill nad karty. A to wszystko było ustawione. Tam się umówiliśmy z Nexusem, że ten się podłoży. A gdyby nie to, to bym nie rozjebał. Kappa. Kappa, rappa.
No co tam, Grzechu? Grzechu, Grzechu, męci woda. Trochę loda, trochę woda. Można by powiedzieć, siadło jak złoto, Staszku. Jaramy. Kiedy następny odcinek z Kamruzem? Nie wiem. Ale wydaje mi się, że nie w najbliższej przyszłości. Pamiętam, jak Nexus w swoim deku grał Nerubian Egeu Huntera i jedyny sposób, żeby rozwalić to Arcane Shot był... Kurde, ja do końca nie rozumiem, ale ten film z Nexusem to jest jeden z najbardziej oglądanych filmów na moim kanale. Na YouTubie. Zawsze mnie to zastanawia. Mam to zainteresowanie. Tutaj mnie zastanawia, co mam zrobić. Ale niestety nie mam zbyt wielu opcji. Chiromancja. No nie skipnę tury po to, żeby zagrać to. Zrobię sobie tak. Graj se. A Kamruz to w ogóle jeszcze coś nagrywa? Bo on coś tam nagrywał, streamował, ale w pewnym momencie chyba przestał, nie? Mi wydaje. Tak coś kojarzę. Cześć, Rawson. Aha. No i co tam, panie Urloczku?
Rozpoznaję duszę po zapachu.
Streamuję, ale z nagrywaniem się znów zaczął ociągać. Okej. What the, what the, what the, what the fuck? What the, what the, what the, what the, what the fuck? Nie wiem, no zrobię tak, no co innego mam zrobić? Istnieje teraz jakiś fandek typu jak kiedyś Milrogue. Tak. Albo nie, w sumie to nie wiem. Jak Roja w karcianki uczyłeś, to już w ogóle imba. No. To był dziwny czas dla mnie. Wtedy byłem pod dużą presją i pod dużym wrażeniem. Ło, Rojo mnie zaprosił, ło, Rojo, ło, Rojo. Później mi przeszło. Ale wtedy to było mega dziwne.
To histeria. Milroe był fandekiem, on był chyba niezły. A to kwestia nazewnictwa, nie? Różni ludzie, różni ludzie różnie rzeczy nazywają. Ja tam, ja tam, że tak powiem, nie wnikam. Jakieś grube place'y tu miały miejsce. Ksanesz.
Perfekcyjne spaczenie.
Zakładam, że nie ma obszarówy, skoro miał w poprzedniej turze, więc spróbuję wykorzystać i go zabić. No na handlocka i kontrolę był niezły, ale ogólnie to fandek. M K.
Perfekcyjne
To on tam ma dwie prowokacje. Nie, jedną prowokację i dwóch tych ziomków. Trzy, cztery?
Rozpoznaję duszę po zapachu.
Rozpoznaję, co rozpoznać mam. Mhm.
Rozpoznaję duszę po zapachu.
Mhm. Cześć, mister Luke. Pa, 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 pa.
Twoje krzyki będą rozbrzmiewać całą wieczność!
Klepacja, ryjacja. No i zobaczymy, czy coś dobierze. Jak się sprawuje deck? Jest git, można powiedzieć. Można powiedzieć, że jest git. Akurat w tej grze nie do końca, ale ogólnie jest git. O, to stopnie się da łamać?
Tak sobie myślę.
Tak sobie myślę, że powiem ci coś ciekawego, brachu. Auć. To nie było ciekawe. No i co tam dalej? Zbyszku.
Pancerz sprzedam, niewielkie ślady użytkowania. Pancerz sprzedam, niewielkie ślady użytkowania.
Hmm. Hmm. No nie wiem, zrobię tak. Wyleczę to. I kurwa, graj, typie, no. Z mojej strony to wszystko. Ile on ma tych cholernych? On ma pół deku odłamków dusz. O panie jedyny. Jak biletusa z kombi mi spali pięć kart, to nie ma opcji, żebym to wygrał. Bo rzucił już Joseraża, no czyli jedyną opcją... O Jezu.
Rozpoczyna się na nowo.
No niedobrze, trochę niedobrze. Tak trochę bym powiedział, no nie w pięć, nie w dziewięć. O, odnowienie, to jest właśnie karta, której potrzebowałem najbardziej. A sobie poczekam jedną. Chcę to zrobić naprawdę? Chcę, dobra, zrobię. I wyleczę, jakbym nic nie dobrał. No. No, co tam, grzybku? No.
Stoisz przed
A, no, Jarek jeszcze. Okej.
Legionu.
Kiedy jakiś dwudziestoczterogodzinny stream? Być może szybciej niż ci się wydaje, ale daty ci dokładnej nie podam. To nie znaczy, że jej nie znam. Pan Dżarkosław. Dżarkosław Dżarkoskowski. Hopla. Mirror Entity, dawaj. Right. Czy Weapon Rogue jest bardziej grany teraz? Nie, raczej tak samo. Mhm. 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 O, już? Kurde, szybko. W chwilę, on ma jeszcze siedem odłamków dusz, a teraz dobrał ich sześć? Tu ma trzy karty w deku? No to jest chyba trochę zbugowane. Kałaszniki.
My przeżywamy!
O, ekstra. No, tego mi brakowało. Dokładnie tego mi brakowało, Staszku. O Jezu.
Blizzard, proszę cię, weź tą kartę skasuj z tej gry, przecież to się w głowie nie mieści. Ja tam się cieszę z nerfu, jeszcze większe winratio będzie na token druidzie. Okej. To git, że się cieszysz. Ciop, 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 ciop. Wjeżdżamy, tradowanko, dobieranko. Nie graj. Dobra, czy on naprawdę jeszcze ma pięć tych odłamków? Ciekawe. Tik, tak, tik, tak, tik, tak, tik, tak. Tik, tak, pokaż rogi, dam ci sera na pierogi. Ospalił mi pięć kart. Pam, param, pam, pam. No dobra, no to chyba już nie mamy za bardzo czego tutaj szukać. Tak coś mi się wydaje. Chociaż zabił sobie biletusa, to nawet nie jest takie złe. No, czomba, czomba. Czomba, czomba, gościu. Raj. Znaczy to zbugowane jest, masz trzy karty. No, może gdyby nie ten biletus i spalenie tych pięciu kart ostatnich, to bym to wygrał. No ale tak to raczej nie widzę opcji. Teraz zostaje pięć, to nie jestem w stanie się wyleczyć nawet. Dobra. Idź.
Zostałem.
Zanim gościu rozkminisz, co masz zrobić, to ja już zdążę usnąć. Czemu po ośmiu latach grania w tą grę dalej mnie frustruje, jak ktoś wolno gra? No ja tego kurwa nie potrafię pojąć.
Anduin kontra Illidan! Dosyć tego!
Światłość zapewni nam zwycięstwo.
Na Demon Huntera to by się coś szybszego przydało niż czwórki, piątki. Wyrzućmy to wszystko. Dlatego ustawki są dla ciebie. Tam czas gry z góry ustawione. No nie no, ustawki są ogólnie dla mnie. Ja tam lubię ustaweczki.
Wi-
Nawet bardzo. Podejrzewam, że gdyby nie YouTube'ek i chęć nagrywania deczków, to ja bym tam ustaweczki tylko cisnął. Jestem ciekawy, jak ten nowy tryb będzie wyglądał. I to nawet bardzo ciekawy jestem. Ciekawe, czy to będzie takie super, hiper i mega i beztyczne, na jakie się zapowiada. Czy będzie takie wielkie... O, ale rozczarowanie. Zobaczymy, zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. Pyk. Mhm. Eee, myślę, że takie zagram.
Orki i krasnolud wchodzą do karczmy.
Bo to się ten, a tutaj mogę dostać jeszcze zryw, chociaż tutaj mogę życie dostać. No, ciężki wybór w sumie trochę. Tryb pewnie będzie jak starcie, których nie lubisz. No a dlaczego?
To nie ty wybierasz różdżkę, głuptasku.
Dlaczego takie założenie? Aha, okej. Mhm. Apoteoza.
Orki i krasnolud wchodzą do karczmy.
No cóż, no zróbmy tak. Zróbmy się tak.
To nie ty wybierasz różdżkę, głuptasku.
Mhm. Pięty cios. O, to może być. No, troszkę tutaj ogarnęliśmy. To tak jakby tego skąpić. Może to zagram teraz, zobaczymy. Czaszka Guldana. U, niedobrze, niedobrze. Bardzo niedobrze.
Szczerze powiedziawszy, jak widzę to zagranie, to tak mam ochotę powiedzieć eee, no ale co innego zrobię? Lusterko rzucę? Bez sensu. Bez sensu lusterko rzucać, no bez sensu.
Szukam paru
Eee, jasne. Okej, no wezmę to. Daje mi dwóch ziomków, kombi mi, znaczy bufuje mi tych. Zabija to. Daje się być opłacalnym dealem. Siema, siema.
Ach, nieszczęsny czarnoksiężnik.
Nieszczęsny czarnoksiężnik. Taki ziomo, poziomo. Nie no, gramy tego chłopa. Co ja tam dobieram? Ksyrella to nie bardzo. Olśniewający może być. Prawda, to trochę zaboli, ale może też wyleczyć całkiem nieźle. Ziomek a... A, no tak w sumie. Mhm. To co było, kurwa, to z Hearthstone, czy to, to jak... Jest to jakaś prowokacja? Nawet jest. Mogę w sumie tego zagrać.
Piór. Byłem na twoim kursie, lecimy po skarby. No to spoko. Patrzę, to kiepski ten deck. No to spoko.